W studiu Radia pięć dwóch gości, pan Konrad Krupiński, rolnik spod Olecka, i pan Karol Pieczyński, rolnik spod Ełku. Panowie aktywnie uczestniczący w protestach, które przez w ostatnich dniach, w ostatnich miesiącach właściwie głośno o nich w Polsce. trzeciego stycznia było, działo się, działo się w Warszawie. Rolnicy protestowali. Powiedzmy o tym parę słów. Dlaczego protestowali? Przypomnijmy jeszcze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor, Konrad Krupiński, Ruch Gospodarstw Rodzinnych. My protestujemy nie od trzeciego stycznia, tylko już ponad rok czasu grubo i byliśmy, że tak powiem, przywitać twarz Zielonego Ładu, całej polityki antyrolniczej, antyprawa tworzonego w Brukseli przez panią Ursulę von der Leyen. Niestety, jak usłyszała, że rolnicy chcą ją sowicie przywitać, na to zapracowała, niestety nie przyjechała na otwarcie prezydencji Polski w Unii Europejskiej. Było nas ponad tysiąc do tysiąca pięciuset rolników. No i przykre było, że jak strajkowaliśmy trzeciego grudnia, to minister rolnictwa Czesław Siekierski cały czas twierdził, że rolnicy mają niesprecyzowane postulaty. A postulaty od roku są takie same. Stop Zielony Ład, stop umowie z Mercosur, stop importowi towarów niespełniających wymogów, jakie obowiązują nas, europejskich rolników, właśnie z Ukrainy i właśnie z tego Mercosuru, z krajów Mercosur. No i dodatkowo zniszczenie lasów teraz było w Warszawie i gospodarki polskiej przez tą zieloną religię, która niszczy nie tylko rolników, ale i miasto.
Postulaty były wypisane na, na banerach, były wykrzyczane. Czy ktoś je usłyszał coś? Czy to odniosło skutek?
Myślę, że skutek jest, że rolnicy cały czas się nie poddali i chcą walczyć o prawo do gospodarzenia, do normalności. I tak samo w imieniu mieszkańców miasta staramy się dotrzeć, powiedzieć, że to nie dotyczy umowa z Mercosurem tylko rolników, którzy zostaną zniszczeni i rozjedzie ich walec korporacji, które działają w całym świecie i produkują żywność też w Argentynie i Brazylii, tych wielkich gospodarstw, które produkują żywność nie spełniającą standardów, jakie obowiązują nas, europejskich rolników, ale mieszkańców miast, bo wszystkie większe fabryki, korporacje wywożą swoje zakłady właśnie tam i tam pracownicy za tysiąc sto złotych będą pracować bez żadnego kodeksu pracy, bez praw pracowniczych, produkując towary, które będą przywożone do Europy. Nam chce się zrobić zielone państwo, takie wielkie, europejskie, zielone, a tam wyżyna się Amazonię, pali się Amazonię, żeby wyprodukować soję G M O i wołowinę naszprycowaną hormonami, regulatorami wzrostu i to potem państwo mają kupić, zjeść, tylko nie wiem, skąd będziecie mieli pieniądze, jeżeli fabryki wszystkie wyjadą tam.
Czy jeśli chodzi o tę umowę Mercosur, to chyba nie jest tylko tak, że tylko polscy rolnicy protestują, prawda? Są jeszcze inne kraje Unii Europejskiej. Czy jest szansa na takie ponadnarodowe porozumienie, jakieś skrzyknięcie się i stworzenie takiego wielkiego strajku?
Cały czas rolnicy strajkują. We Francji jest silny sprzeciw, niemieccy, angielscy, chociaż nie są już jakby w Unii. Kraje, rolnicy, farmerzy cały czas strajkują w swoich krajach i to naprawdę coraz ostrzej. Ale mimo wszystko lobby, które siedzi w Brukseli i interes koncernów niemieckich, francuskich jest silniejszy. Bo tak naprawdę prosta umowa Mercosur to jest sprzedanie europejskiego rolnictwa za niemieckie samochody i wiatraki. Technologie, przemysł. Tak naprawdę w Niemczech jest, zaczyna się olbrzymia recesja i to jest ostatnia szansa dla tego rządu, żeby w końcu niemiecka gospodarka ruszyła, bo ten towar, który oni produkują, trzeba sprzedać. Tylko że niestety europejskie produkty są niekonkurencyjne na rynku, bo przez opodatkowanie energii, tą zieloną religię klimatyzmu, którą tak ładnie forsują ludziom, że tak powiem, mydło oczy. Co z tego, że Europa będzie zielona, jak my jesteśmy promilem produkcji dwutlenku węgla, tego słynnego. A niestety bez dwutlenku węgla przyroda też nie, to też jest podstawowy składnik fotosyntezy.
Czy widać jakieś światełko w tunelu według panów? Może pan, pan Karol?
Światełko zaczyna się pojawiać, bo coraz więcej rolników też w innych krajach zaczyna, zaczyna to rozumieć, widzą to zagrożenie. Europejscy rolnicy zaczęli dopiero chyba niedawno rozumieć w takich krajach jak, jak Czechy, jak Litwa, Łotwa, że za chwilę mogą z nas zrobić skansen Europy. I faktycznie te negocjacje trwały od kilkunastu lat Unii Europejskiej z krajami Mercosur. Dopiero w momencie, kiedy zaczął, kiedy w zasadzie rozpoczyna się dopiero ten poważny kryzys gospodarczy w Niemczech, dopiero w tej chwili te umowy negocjacyjne, bo na razie to jest zakończenie umów tej umowy negocjacyjnej, dopiero teraz te umowy bardzo szybko przyspieszyły, zostały zakończone i w poszczególnych krajach poszczególne kraje będą decydować, czy się na to zgodzą. Do przegłosowania tej umowy Mercosur jest potrzebna większość kwalifikowana w, w parlamencie i to, ta większość kwalifikowana to musi odpowiadać za sześćdziesiąt pięć procent mieszkańców.
A czy czują panowie, że świadomość społeczna jest większa, jeśli chodzi o, o takiego zwykłego Kowalskiego, który idzie na zakupy, ma większą świadomość roli rolnika w tym wszystkim, w całej gospodarce?
No właśnie z tym jest problem, bo rolnicy, rolnicy są bardzo świadomi. Na rolników przez ostatnie lata, od kiedy weszliśmy do Unii Europejskiej, zwłaszcza przez ostatnie te siedem, siedem lat, zostało na, na rolników nałożonych dużo obowiązków. My musimy spełniać dużo, dużo różnych norm, mamy wycofywane co roku zawsze kilka substancji aktywnych, zmniejsza nam się ilość środków do ochrony roślin. Europejskie rolnictwo na dzisiaj zużywa tylko dwa i cztery kilogramy substancji aktywnej na hektar. Podczas gdy W krajach Mercosur jest to zupełnie kontrolowane. Średnie zużycie w Brazylii to jest, to jest około czternastu, w Argentynie to, to przekracza nawet dwadzieścia kilogramów substancji czynnych. A zadziwiające jest też to, że jeszcze parę, parę lat temu ogromny sprzeciw społeczny budziło wprowadzenie, wprowadzenie G M O do, na uprawy, do upraw europejskich, na nasze pola. A dzisiaj w zasadzie nikt już o to nie zabiega, no bo po co tutaj się szarpać z europejskimi rolnikami, skoro możemy podpisać umowę z krajami Ameryki Południowej, gdzie, gdzie te G M O jest cały czas stosowane, gdzie ogromne koncerny Monsanto czy B A S F sprzedają te nasiona, zarabiają na tym bardzo dobrze. No i głównie, głównie, głównie też te firmy, wielkie koncerny odpowiadają za te, za te lobby, za przepychanie tego śmieciowego w zasadzie jedzenia, które może się okazać za kilka, kilkanaście lat trujące do nas, do, do Europy.
Czyli wiele wskazuje na to, że mamy krótką pamięć. Szybko zapominamy.
No, pani redaktor, takim wskaźnikiem wszyscy mówią glifosat, glifosat. No jeżeli w Brazylii pięć tysięcy razy większa jest norma dopuszczenia poziomu glifosatu w wodzie jak w Polsce, do picia dla ludzi. pięć tysięcy razy wyższy poziom glifosatu w jednym litrze.
A u nas, u nas się go wycofuje
Tak naprawdę europejskie rolnictwo względem rolnictwa z krajów Mercosur to jest ekologia. Konwencjonalne gospodarstwa, które też stosują środki ochrony roślin do leczenia chorych roślin, jest ekologiczne względem tego, co jest tam. To nie ma... Konsumenci niestety, ja się konsumentom też nie dziwię i boję się tylko tego, że za chwilę powie się dla społeczeństwa ciąg dalszy wojny miasto kontra wieś, bo tak naprawdę jesteśmy cały czas bombardowani, że jesteśmy grupą, która bierze dopłaty, płaci K R U S, wszystko, jeszcze i mało. Tak naprawdę cały czas jest szczucie miasta na rolników. Tylko drodzy konsumenci, my produkujemy to żywność i my nie mamy takich zysków, jaki wy płacicie w sklepie. No jeżeli e, szynka kosztuje sześćdziesiąt złotych za kilogram, a prosiak, e, tucznik na skupie kosztuje siedem złotych, dzisiaj sześć, to po prostu nie pokrywa kosztów jego wyprodukowania, to kto to zarabia?
dzisiaj sześć.
Ja rozumiem państwa i widzę ceny żywności w sklepach i ona cały czas będzie rosła. I kraje Mercosur to będzie taki ratunek, że dzięki temu cena spadnie. Tylko jeżeli za pięć lat europejskiego rolnictwa nie będzie, to te kraje Mercosur podniosą cenę tak, bo będą miały monopol na żywienie całego świata. I to, co było przy kowidzie. Nie ma to, że sklepy cały czas są pełne. Wystarczył COVID, dwa dni i w sklepach w Polsce była wojna, kto dostanie papier toaletowy. Ale mieliśmy zaopatrzenie, mamy rolnictwo na miejscu i na chwilę to dojechało. Ale jeżeli my umrzemy, to państwo będą płacić kosmiczne pieniądze za chemiczną żywność. To nie będzie żywność zdrowa, bo ja uważam, że lepiej wydać jest pieniądze na zdrową żywność niż na leki.
A państwo będą płacić olbrzymie pieniądze za chemiczną żywność, która będzie was truła. I o tym nikt głośno nie mówi. Ale koncerny wielkie, przemysłowe z Niemiec, z Francji zarobią na tym, że sprzedadzą swoją technologię, samochody, wiatraki, inne rzeczy i pozyskają dojście do glinu, tak? I innych surowców mineralnych z Ameryki Południowej. Przeraża właśnie ta wojna, miasto kontra wieś. My nie chcemy być znowu takim pasożytem społecznym, tylko my chcemy godziwie zarabiać i nadal produkować, a nam zabrania się produkować. My walczymy o to, żebyśmy mogli mieć krowy, móc wyjechać w pole i je zasiać. Już nie mówimy o cenach, bo są dla nas przy tych kosztach, które Unia nam tworzy obostrzenia, nam, Europejczykom, mówi się o bezpieczeństwie żywnościowym. Moje krowy są sprawdzane od wyprodukowania do końcowego produktu na zawartość antybiotyków, nie ma żadnych hormonów, nie ma regulatorów wzrostu, a z Argentyny przyjedzie żywność tym faszerowana. I to nie są, to nie są opowieści z mchu i paproci, tylko to są fakty.
Dobra.
Ostatnio zostały wstrzymane kontenery z wołowiną z Brazylii, bo nikt nie mógł udokumentować procesu produkcji tej wołowiny.
Ja odnoszę takie wrażenie, że mimo wszystko to, że odbywają się protesty, hasła są wypisywane i to, że głośno panowie mówią o tym, co się dzieje, to że jednak mimo wszystko ta świadomość społeczna i takich tych mieszkańców, powiedzmy miast czy, czy miasteczek powoli rośnie, mają coraz większą świadomość i nie traktują już, mam nadzieję, że nigdy tak nie było, ale że nie traktują rolników jako swoich wrogów, tylko po prostu to jest naturalna współpraca, prawda?
Rośnie.
Pani redaktor, tak naprawdę największym sukcesem rolników tamtego roku to było to, że społeczeństwo usłyszało pojęcie Zielony Ład i zaczęło o tym czytać. Bo tak naprawdę do tej pory w mediach głównych, mainstreamowych była cisza o tym. Dopiero ile protestów, fal niezadowolenia i to właśnie lokalne audycje radiowe, telewizyjne, media społecznościowe rolników zaczęły otwierać ludziom czy rozdawanie ulotek, co to jest Zielony Ład. I to nie jest jakiś widzimisię rolników, którzy chcą kolejnych dopłat. Tylko jest walka o normalność, o to, żeby można było pracować i żyć. No niestety y, Unia narzuca opodatkowanie prądu i twierdzi, że dzięki temu będzie bardziej ekologiczny. No nic, poza tym, że rzemieślnik w mieście ma większe koszty niż rzemieślnik w Stanach Zjednoczonych czy w Argentynie. I to nie ma nic wspólnego z żadną ekologią. Niestety nie wygramy tań, droższym prądem, produkcją y, przemysłową w Polsce z Chińczykami. Bo tam w Chinach, Indiach, tam nie ma żadnego zielonego ładu. Tam są otwierane kolejne elektrownie węglowe, tam się opony też inaczej wszystko utylizuje. Tam nie ma takiego standardu technologii, jaka jest u nas też. I jakie są normy obowiązują i rolników, i przedsiębiorców.
Czy będą kolejne protesty?
Pani redaktor, my nie mamy wyjścia. To jest taki ostatni krzyk przed naszą zagładą. I my się nie cofniemy, jak będzie trzeba, to będziemy zaostrzać protesty. Ja uważam, że teraz jest dobry czas, żeby tak naprawdę wywrzeć presję na rządzących, na premierze. No byłem pod Komisją Europejską i drugiego dnia dopiero po dwóch miesiącach wielkiej batalii przez rolników premier powiedział, że on nie zaakceptuje, ale oficjalnie nie ma stanowiska polskiego rządu, że jest przeciwko umowie z Mercosur. A niestety do mniejszości blokującej brakuje nam takiego kraju jak Włochy. I teraz pytanie, czy rząd włoski stanie za przemysłem motoryzacyjnym, przemysłowym, czy za swoim rolnictwem? I niestety, jak to u polityków yy, wygląda, będzie gra, które słupki, które poparcie będzie większe. I niestety boję się, że rolnicy, rolnictwo europejskie zostanie sprzedane na rzecz właśnie firm i innych głosujących i wyborów.
Najbliższe pół roku myślę, że będzie dynamiczne w tej kwestii, głównie dlatego, że, że Polska w tej chwili przewodzi Unii Europejskiej. Wiele decyzji przez te pół roku musi zapaść. Zobaczymy, co na to polski rząd, jak będzie, czy będzie brał pod uwagę w ogóle głos, głos polskiego, polskich rolników i europejskich rolników, ale też mieszkańców całej Europy.
No jeszcze przykre jest to, że mamy w maju, w czerwcu wybory prezydenckie i tak naprawdę znowu rolnicy zostaną wplątani w politykę partii politycznych i każdy będzie nam obiecywał góry, mury, a po wyborach, no niestety, to były tylko wybory i kiełbasa wyborcza. Przekonaliśmy się na wyborach do Europarlamentu, jak partie obiecywały, jak interesują się polskim rolnikiem europejskim, a po wyborach znowu to samo. Ursula von der Leyen nadal jest przewodniczącą Komisji Europejskiej i powiedziała, że po wyborach teraz, jako już na drugiej kadencji, musi wszystko zrobić, żeby umowę z Mercosur podpisać do grudnia i faktycznie podpisała. Zielony Ład ma wejść jak najszybciej i jeszcze w bardziej zielonej wersji. Więc niestety musimy jako społeczeństwo zacząć patrzeć politykom na ręce i wyciągać z, do nich konsekwencje. Myślę, że tak jak ustawa łańcuchowa, bo też wchodzi, Zielony Ład, Mercosur, myślę, że nasi politycy, parlamentarzyści odczują rolników i ich niezadowolenie na własnej skórze i, i nie, nie popuścimy politykom za to, że robią z ludzi baranów.
Żeby, żeby ktoś tam znowu nie powiedział, że te obietnice to jednak była ściema.
Mm.
Czas antenowy nas goni. Kończąc tę rozmowę, życzę panom dużo siły, powodzenia.
Po prostu powodzenia. Mam nadzieję, że, że w końcu głosy rolników zostaną usłyszane, a nie tylko usłyszane, ale też zaczną, wejdą w życie w przepisach. Naszymi gośćmi byli dzisiaj panowie Konrad Krupiński i Karol Pieczyński. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Ja dziękuję pani redaktor za zaproszenie, że dzięki może tej rozmowie kilka osób wpisze w Google'ach, co to jest Zielony Ład, Mercosur, poczyta trochę o żywności i dwie, trzy osoby zrozumieją, dlaczego rolnicy stoją czasami na drogach i utrudniają dla państwa też życie, ale niestety musimy coś robić, żeby w końcu zwrócić, wywrzeć presję na politykach, żeby wzięli się w końcu do roboty, a nie przestali obiecywać nam gruszki na wierzbie.
Dziękujemy.
To też walczymy tak dla
Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
państwa, dla konsumentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.